PlayStation pięć Pro oficjalnie zostało potwierdzone przez Toma Hendersona, czyli jednego z najbardziej rzetelnych insiderów w branży gier. Takiego obrotu spraw można było się spodziewać po ostatniej nawałnicy wycieków i plotek, jakie pojawiały się w sieci, z czego jak się okazuje w tym momencie wiele się potwierdziło. Oprócz tego do trzeciej odsłony Dark Soulsów został udostępniony fabularny mod, Battlefront sprzed dziewiętnastu lat zaliczył niesamowicie tragiczną ponowną premierę, a twórcy Cyberpunka chwalą graczy za odkrycie kolejnego easter egga, którego większość gdzieś przegapiła. Tak jak wspomniałem, ostatnio bardzo dużo mówi się o PlayStation pięć Pro, głównie za sprawą jakichś wycieków, leaków i innych informacji, które dochodzą do nas ze strony insiderów. Teraz oficjalnie do ogółu tych plotek odniósł się nawet sam Tom Henderson, no który jak coś powie, to zwykle traktowane to jest jak już oficjalne, potwierdzone info. Chociaż oczywiście trzeba tutaj brać poprawkę na to, że nie jest to informacja prosto od PlayStation. Mianowicie potwierdził, że specyfikacja PlayStation pięć Pro, która wyciekła, jest jak najbardziej autentyczna. Głównie za sprawą takiego youtubera Moore's Law is Dead dowiadywaliśmy się różnych informacji konkretnie dotyczących PlayStation pięć Pro, a to dzięki temu, że on sam jest jakoś powiązany z osobami z branży technologicznej. Jak się okazuje, według Toma Hendersona przekazywał on jak najbardziej prawdziwe informacje, mimo że sam twórca był niejednokrotnie krytykowany. Jako dowód posłużył się tutaj wyciekiem, który poszedł prosto z portalu deweloperskiego PlayStation, gdzie pojawiły się dokumenty, które w tym samym tygodniu gdzieś tam latały do szerokiego grona third party deweloperów, czyli takich studiów, które nie są bezpośrednio zależne od PlayStation, czy nie są w jakiejś oficjalnej współpracy z nimi, ale mają do czynienia z niebieskimi. Co więcej, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, bardzo wcześnie, na samym początku wręcz, Henderson zdradził, że P S pięć Pro nosi kryptonim Trinity i ma umożliwić nam wszystkim swobodną rozgrywkę w cztery K, a nawet oferować tryb wydajności z dostosowaniem pod rozdzielczość osiem K. Brzmi to dosyć niewiarygodnie, natomiast jak się okazuje, ma być to rzeczywista funkcjonalność tej konsoli. Co więcej, ze specyfikacji, która została niejako potwierdzona, wymienię takie rzeczy, które mogą wam jakąś tam lampkę zaświecić w głowie, bo nie wszystkie informacje, które się tam znajdują, są zrozumiałe dla przeciętnego zjadacza chleba. Co najbardziej interesującego z całej listy tych różnych możliwości tej konsoli, to są punkty dotyczące przede wszystkim renderowania. Ma być ono o czterdzieści procent szybsze od tego na P S pięć. Co więcej, ta konsola ma mieć trzydzieści trzy i pół teraflopów, co porównując do standardowej wersji konsoli jest praktycznie trzy razy większą wartością. Jeden teraflop to jeden bilion operacji na sekundę, więc moc obliczeniowa takiej konsoli rzeczywiście jest przerażająco większa. Oprócz tego ma pojawić się coś takiego jak P S S R, czyli PlayStation Spectral Super Resolution upscaling, innymi jeszcze słowy takie autorskie D L S S S od PlayStation. Oprócz tych wszystkich informacji wiemy też, że mamy spodziewać się tej konsoli gdzieś w okolicach świąt dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a same robocze wersje P S pięć Pro dostępne były już wcześniej dla bezpośrednio współpracujących z PlayStation deweloperów od września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a od tych niezależnych i bardziej niezwiązanych z nimi od stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego, co również pokrywałoby się z różnymi przeciekami, jakie wtedy się pojawiały w internecie. Nie ma co mówić, ciężko jest społeczności o oficjalnego Souls-like'a od dużych czy też mniejszych deweloperów, także fani de facto postanowili wziąć sprawy w swoje ręce, no i po części zaserwować nam właśnie nowego Souls-like'a. Dark Souls Archthrones to fanowski mod do Dark Souls trzy, który oferuje naprawdę wiele i wydawać by się mogło, że rzeczywiście to troszeczkę wygląda jak kolejna odsłona właśnie z tej kultowej serii. Wspomniany mod jest dostępny już do pobrania w demonstracyjnej wersji, ale pasuje coś niecoś więcej powiedzieć o nim, prawda? Przede wszystkim jest on inspirowany Demon Soulsami i to stamtąd można się spodziewać głównie różnych zapożyczeń, a ich jest naprawdę wiele, bo sam mod oferuje nie tylko nowych wrogów, ale też bossów, zbroje, bronie czy zaklęcia, a także osobną linię fabularną, która de facto ma rozgrywać się między pięcioma unikalnymi światami w Dark Souls. Jest to na pewno najbardziej ambitny projekt, który pojawił się od społeczności fanów tego całego uniwersum i cóż, nie ma chyba wiele więcej do powiedzenia, jak po prostu, no, trzeba to sprawdzić na własnej skórze. Sam mod jednak dostępny jest tylko na pecetach i kompatybilny jest z wersją na Steamie, także jest to jedyny mankament. Na pewno każdy kojarzy Star Wars Battlefront od E A, ale nie wiem, czy wszyscy wiedzą o tym, że był jeszcze taki tytuł jak Star Wars Battlefront, po prostu wydany od studia Aspyr w dwa tysiące czwartym roku. Na tamten moment był to klasyk, który właściwie był niesamowicie chwalony, nie tylko przez to, że była to naprawdę niesamowita przygoda fabularna, ale również przez multika. No i po blisko dziewiętnastu lat to studio zdecydowało się na wydanie odświeżonej wersji na nowoczesne urządzenia. Zremasterowana edycja otrzymała ulepszoną grafikę, obsługuje również wyższą rozdzielczość cztery K i zapewnia sześćdziesiąt klatek na sekundę, jak również zawiera zawartość, która wcześniej była dostępna tylko na niektórych konsolach oraz wszystkie aktualizacje, które pojawiały się na przestrzeni lat rozwijania tej gry. Niestety, kiedy spojrzymy na recenzje i opinie, jednoznacznie będziemy w stanie określić tą całą premierę jako tragedię. Na Steamie widnieje łatka przytłaczająco negatywne, większość opinii to te od niezadowolonych fanów, no i w sumie co tutaj się dziwić. Gra kosztuje około sto pięćdziesiąt złotych, co jak na tak stary tytuł jest dosyć sporą ceną, a co więcej, naprawdę jest tam sporo błędów. Przede wszystkim w trybie wieloosobowym, gdzie nie da się często dołączyć na serwer, jest zbyt wysoki ping i po prostu to nie działa. Także można się naprawdę nieźle przejechać po tym tytule, a niektórzy po prostu są wręcz tutaj zawiedzieni, że zajechali i zarżnęli dobrą grę i takiego klasyka Niedawno informowałem was o tym, jak jeden gracz odkrył pewnego easter egga w Cyberpunku dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, którego dało się odnaleźć za sprawą pewnego glitcha. Okazało się wtedy, że był to smaczek dodany w ostatniej aktualizacji, a teraz, jak się okazuje, tych nieodkrytych znajdziek jest jeszcze dosyć sporo. Pewien użytkownik o niku Krasowicz znalazł właśnie takiego easter egga i dostał pochwały nawet od samych deweloperów. Rozchodzi się o małą pierdółkę w menu, mianowicie w miejscu, w którym była widoczna wersja gry, po najechaniu na nią kursorem, ta po chwili zamieniała się na dwa kropka zero kropka siedem siedem, co jest oczywistym nawiązaniem do nazwy tej gry. Deweloperzy, na przykład Paweł Sasko, pogratulował odkrycia temu właśnie użytkownikowi i powiedział, że zaczynał już wątpić, że ktokolwiek go odkryje. Szczerze, takie interakcje między graczami a twórcami są naprawdę miłe do oglądania i doświadczania, więc jeżeli coś takiego się jeszcze w przyszłości będzie pojawiało, to ja jestem zdecydowanie za tym. Bez dwóch zdań Cyberpunk będzie jeszcze rozwijany w przyszłości, przez to właśnie, że wiele aktualizacji jest tam potrzebnych, żeby naprawić błędy, które wprowadziły poprzednie aktualizacje i tak dalej. Także takich sytuacji możemy się pewnie spodziewać jeszcze więcej.